Dobry wieczór. Co to był za tydzień? Najpierw pojawił się telefon od Xiaomi, bez ramek. No prawie. Jakiś czas temu w programie Nowy Gadżet wypowiedziałem kontrowersyjną tezę, że Chińczycy kiedyś zostaną naszymi panami. No tak, bo my się tutaj powybijamy z islamskimi fundamentalistami. Trudne słowo. Dwa nawet.
To jest oczywiście zabawa słowem.
No i na to przyjdą Chińczycy i powiedzą: siema, tyle lat na was robiliśmy, to teraz wy będziecie robić na nas, pozdro. I miejmy nadzieję, że to się nigdy nie wydarzy, ale na wszelki wypadek postanowiłem się wreszcie nauczyć poprawnie wypowiadać nazwę najbardziej znanej i może nie najbardziej znanej, ale na pewno najbardziej lubianej w Polsce chińskiej firmy. To jest film sprzed roku, na którym wiceprezes tej firmy, Hugo Barra, mówi, jak to trzeba wymawiać. Posłuchajcie.
So it's basically Xiaomi.
I wszystko wydaje się proste jak przyłapanie nastolatka na masturbacji, dopóki nie spojrzycie w komentarze. Tam oczywiście mnóstwo uwag dotyczących tego, że facet chińskiego to się jeszcze musi długo uczyć oraz ludzie odsyłający do googlowego tłumacza. Dobrze, zobaczmy, co tam tłumacz Google.
克西奥米。
Aha, brzmi oryginalnie i okazuje się, że oznacza proso? Ustalmy jedno. Google może i rozwija sztuczną inteligencję, ale na pewno nie zastosował jej do swojego tłumacza Google Online. Bo nawet ja wiem, że nic się tutaj nie zgadza. Ostatnia deska ratunku? Zapytać typowego Ruska. Typowy Rusek najpierw wytłumaczy sam,
Китайский бренд Xiaomi.
następnie wrzuci kilka reklam, z których niczego nie będziecie w stanie wychwycić.
今天给大家带来的就是小米最新发布的小米 4C 的。
A potem zapyta o to, jak się wymawia Xiaomi ludzi, którzy prawdopodobnie przyjechali do Rosji z Mongolii.
小米，小米，小米。
I co? Mówiłem, że Xiaomi? A właściwie to mówiłem Xiaomi, Xiaomi, wszystko mówiłem.
小米。
I wy też sobie mówcie jak chcecie, żyjemy w Polsce, możemy mówić jak chcemy, dopóki ta druga osoba rozumie, o czym mówimy. No na przykład jak powiem, kupiłem sobie Lewisy, no to wiecie, że kupiłem sobie spodnie Levi's.
Levi'sa. Levi'sa.
Tylko że jak mówię, że kupiłem sobie spodnie Levi's, to macie podejrzenia, że wypchałem wszystkie kieszenie jarmużem i oblałem się sojowym latte, że wszyscy widzieli, że to moje spodnie Levi's. I zanim w komentarzu mi wkleicie tę Polkę, która zamieszkała w Chinach i teraz uczy Polaków, jak wymawiać po chińsku różne rzeczy, to chciałem powiedzieć, że jak byłem w Malezji, to mieszkałem w hotelu, w którym był burdel. I czy to mi daje prawo do uczenia was, jak być Alfonsami? No nie. Więc dajcie sobie spokój z tym wklejaniem. Wracamy do no, wracamy do. Mi Mix, bo tak nazywa się smartfon, którym Xiaomi trochę zaskoczyło w mijającym tygodniu, ma ekran o przekątnej 6,4 cala, ale Mi Mix jest prawie niezauważalnie większy od iPhone'a 7 Plus. Prawie niezauważalnie większy jest jedną z bardziej idiotycznych zbitek słów, jakie kiedykolwiek użyłem w tym programie, ale chodzi o to, że iPhone 7 Plus jest klocem 5,5 calowym, a tu macie ciut większego kloca, który jest 6,4...
No 6,4 cala ma przekątnej. Czyli to jest wybór pomiędzy mieć więcej albo mieć większego. Specyfikacja, bardzo proszę. Tabelka, którą Miron z Komórkomanii zrobił. Dobrze, dobrze, dobrze. O, bateria duża. To jest spoko. A tak to wszystko wygląda w dłoniach jakiegoś faceta z Indii. Nie macie wrażenia, że w technologii są prawie sami faceci z Indii albo z Chin? Naprawdę zostaniemy wyparci. Dobra, nieważne. Fajny? No pewnie, że fajny, ale najlepsze jest to, że Chinole wreszcie wyszli przed szereg. Dotychczas czekali, aż inni producenci coś wypuszczą i grzecznie kopiowali ich rozwiązania. A teraz wprowadzili coś, co Samsung prawdopodobnie wprowadzi w Galaxy S8, Apple w iPhone'ie 8 i wtedy będzie, że Apple i Samsung skopiowali Xiaomi. Oczywiście nie skopiują, bo myśleli o tym już od jakiegoś czasu, ale kiedy oni myśleli, Chińczycy robili. Chińczycy są szybsi. Zawsze.
原地徒手转髋。
A Ukraińcy zmieniają swoje imiona i nazwiska na iPhone 7, czyli po ukraińsku.
iPhone 7.
I kto wygra iPhone'a? Oczywiście Ukraińcy, ale jednocześnie jakaś wyjątkowa nagroda chyba należy się ukraińskiemu sklepowi Halo, który obiecał podarować iPhone'a 7 pierwszym 5 osobom, które zmienią swoje imię na 7, a nazwisko na iPhone. I choć trudno w to uwierzyć, pierwszych dwóch kandydatów już się znalazło. Przed wami iPhone Sim Mykolajowicz i iPhone Sim Stanisławowicz. Także super na Ukrainie. Przy okazji, widzieliście to wideo? Tak wyglądają resztki iPhone'a 7, którego pewien australijski surfer zawinął w spodnie i zostawił w samochodzie. Kiedy wrócił, samochód płonął wewnątrz, a przyczyną tego pożaru był podobno właśnie iPhone. Przez cały czas próbuję ustalić, czy to jest fake, bo z jednej strony piszą o tym, napisały o tym różne technologiczne portale zagraniczne, z drugiej strony ten facet wygląda, możesz pokazać? No, ten facet wygląda na surfera, on wygląda na Jezus Maria, muszę się znowu napić.
Jak zwykle kurwa, zawsze kurwa coś.
<clears throat> No, nieważne, bo nie ocenia się ludzi po wyglądzie, to jest nieładne. Chodzi o to, że nie macie co się cieszyć, <laughs> że iPhone wybucha jeszcze. Można się cieszyć post factum z czegoś innego, z tego, że Microsoft pokazał wreszcie produkt, który chyba jest fajny. Ewidentnie przegapiliśmy telefony komórkowe, nie ma co do tego wątpliwości, mówi CEO Microsoftu, dodając, że ma nadzieję, że z kolejnymi ważnymi szczeblami rozwoju technologii nie stanie się to samo. No i po tym, co zobaczyliśmy w środę, pojawiła się nadzieja, że się nie stanie. Microsoft Surface Studio. Na pierwszy rzut oka naprawdę kozacki komputer, wszystko w jednym, czyli w praktyce wszystko w ekranie. Zresztą sami zobaczcie przy akompaniamencie wzniosłej muzyki.
Dobra, już. Podzespoły nie są tu ważne, bo wiadomo, że raczej dadzą radę. Ważny jest ekran, 28 cali, rozdzielczość ponad 4K. Do tego bardzo czuły rysik i Surface Dial, czyli bezprzewodowe pokrętło. I to mi się podoba najbardziej. Oczywiście nie mam pojęcia, do czego mogłoby mi się to pokrętło przydać, ale na przykład zmiana koloru w trakcie rysowania bez odrywania rysika od ekranu brzmi naprawdę spoko. I na pewno by mi się przydała, gdybym umiał rysować. A skoro o artystycznych duszach mowa. Kiedyś jak ktoś był architektem, no to ubierał się na czarno, jeździł Saabem i używał MacBooka. Z reguły. Teraz to się może zmienić, no chyba że nie. O Apple będzie później, teraz wracamy do Microsoftu. Z rzeczy nudnych Microsoft Surface Book i7. Bla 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 bla, odczepiany ekran, nic ciekawego. Book i7 będzie szybszy i będzie miał kozacką grafikę. No i nie będzie tani, ale tego się raczej spodziewaliśmy. Z rzeczy ciekawszych. 3D dla każdego. Ale jak? Ale tak. Skanujecie sobie na przykład zamek z piasku, taki zamek z piasku, który normalnie występuje na plaży, a tutaj na sali konferencyjnej w celach pokazowych. I on pojawia się jako model 3D w waszym telefonie czy komputerze. Możecie potem odpalić to w nowej wersji Painta, który jak wiecie z któregoś tam Tech Weeka też będzie 3D, dorzucić kilka rzeczy od siebie, założyć okulary do rozszerzonej rzeczywistości, żeby to wszystko zobaczyć. W sensie wrócić wspomnieniami do tego zamku z piasku, ale takimi realnymi wspomnieniami. Wspomnieniami 3D, takimi wspomnieniami, że jesteście tam po prostu wy, obok tego zamku. Fizycznie niemalże. Pięknie to wszystko brzmi, prawda? Fajna ta babka w ogóle, co skanowała ten zamek. Megan Saunders. Przypomina mi Jennifer Aniston z Millerów. Millerowie, film, kojarzycie? Uważam, że to była bardzo udana kreacja Jennifer. No co, mam słabość do takich ciotek po prostu. Nie mówcie mi, że nie są choć trochę seksowne. No nie musicie mi mówić, moja słabość, mogę se mieć. No co, to jest seksistowskie? Bo za każdym razem, jak jest pokazywana technologia gdzieś na jakiejś dużej scenie, to albo jest tam dziad o charyzmie leniwca, albo jakiś facet, który myśli, że jest Steve'em Jobsem i krzyczy, jo, no, najlepsze, albo Azjata, którego nikt nie rozumie, albo coraz częściej Hindus. No to jak się pojawia taka Megan Saunders, no to nie dziwcie się, że ja jestem zainteresowany bardziej żywo i uważam, że w ogóle kobiety powinny częściej prezentować technologię na dużych scenach. I naprawdę to nie jest kwestia tego, o tak, kobiety są od prezentowania, a co, a faceci od myślenia pewnie, nie? Bo są lepsi. Nie, nieprawda, to jest tak, że jak cytryna jest ładniejsza od ziemniaka na przykład, nie? Ta kobieta jest obiektywnie ładniejsza od faceta i powinniśmy mieć szansę je oglądać po prostu na scenie. Odbiegłem od tematu nieco. Zatem to całe 3D i wirtualna rzeczywistość wyglądają pięknie, ale nie ma się co podniecać za wcześnie, bo update Windowsa, który umożliwi korzystanie z tych wszystkich technologicznych cudów, pojawi się na wiosnę i pewnie dopiero wtedy będziecie mogli skanować sobie zamki z piasku i obrabiać je w Paincie 3D. Właściwie zamki w piasku w Polsce to nawet nie na wiosnę, tylko w czerwcu najwcześniej. No, to mnie trochę wkurza za każdym razem, kiedy mówię w Techweeku o czymś, na przykład o, wyszło coś super, a potem czekamy pół roku albo rok. I potem już zapominam, że to wyszło i na przykład ktoś mówi, ej, ktoś inny już to przetestował, a ja po prostu przez rok byłem, zapomniałem, bez sensu.
Nie wiem, co z tym zrobić. Oczywiście, że nie powiedziałem wszystkiego, co się wydarzyło na konferencji Microsoftu, bo aż tak zajebisty Microsoft nie jest, no umówmy się. Poza tym Apple też miał swoją konferencję. Podczas której zobaczyliśmy wszystko to, co przeciekło wcześniej do sieci, czyli panel dotykowy zamiast klawiszy funkcyjnych. Mówiąc w dużym skrócie, te wszystkie klawisze, które były na górze w stylu włącz, wyłącz, głośniej, ciszej, ciemniej, jaśniej, klawisz escape i kilka innych, zniknęły. Teraz jest tam ten wąski ekran dotykowy, na którym mogą znajdować się takie przyciski, jakie tylko użytkownik sobie wymyśli. I te przyciski zmieniają się w zależności od programu, którego w danej chwili używamy. I to jest ok, ale jak mawiał klasyk, plusy dodatnie nie mogą nam przysłonić plusów ujemnych. A tych jest niestety sporo. Przynajmniej moim zdaniem. Mówiłem w zeszłym tygodniu, że zniknie gniazdo ładowania na magnes, czyli MagSafe i standardowe USB. Miałem rację. Zniknął też czytnik kart, port HDMI i DisplayPort. Co dostajemy w zamian? Chciałoby się powiedzieć gówno, ale Apple woli to nazywać czterema portami Thunderbolt 3, czyli szybkimi portami USB typu C. Tymi małymi. Jaki jest z tego zysk? Możesz ładować teraz swojego MacBooka Pro używając każdego z tych portów. Raz tego z lewej, raz tego z prawej, w zależności od tego, jak Ci wygodniej. I oczywiście potrzebujesz przejściówki, żeby podłączyć najnowszego iPhone'a do najnowszego MacBooka. Właściwie do wszystkiego potrzebujesz przejściówki, jeżeli zdecydujesz się na nowego MacBooka Pro. Pojawiły się nawet artykuły, które podliczają, ile musisz wydać, żeby kupić wszystkie potrzebne przejściówki. U nas nieaktualne, bo kupimy wszystko na AliExpress. Pod warunkiem, że kupimy MacBooka Pro. Bo ceny w wersji z dotykowym panelem zaczynają się od 9000. Tak? To dlaczego ja tu widzę nowego MacBooka Pro za 7,5 tysiąca, zapyta ktoś? Bo to jest wersja bez panelu dotykowego i z dwoma portami USB typu C zamiast czterech, czyli stary sprzęt bez portów. Okej, wiem, że przesadzam, touchpad jest większy, co wcale nie sprawia, że mam ochotę zamienić swojego zmęczonego MacBooka Pro z 2014 roku na nowego. Nawet nie wiecie, jak bardzo nie chcę go w tej chwili zmieniać. Podjąłem decyzję, że będę go naprawiał tak długo, jak będzie się tylko dało, bo mieszkam w Polsce. Gdybym mieszkał w Stanach, wymieniłbym go na Surface Booka albo Surface Pro i Microsoft by mi za niego zapłacił $650 i kupiłbym nowy komputer, co prawda z Windowsem, ale przynajmniej z portem USB. Zwykły port USB. Nigdy nie podejrzewałem, że tak niewiele wystarczy, żeby wygrać z Apple walkę o klienta. No, i to jest chyba świetny moment, żeby przejść do latarki, która świeci jak pochodnia. A właściwie pali jak pochodnia. Możecie tą latarką normalnie coś podpalić, stopić, jajecznicę możecie sobie na tej latarce usmażyć. Podobno już jakiś czas temu pojawiła się większa wersja tej latarki, ale przynajmniej mi to umknęło. Nieważne, ta mała jest fajniejsza. 2300 lumenów. Jeżeli nie wyobrażaliście sobie, jak świeci 2300 lumenów, to już nie musicie sobie wyobrażać. Cena niestety też jest trochę niewyobrażalna. $200, czyli po ile dolar stoi teraz? 4 prawie, no to wysoko. Z przesyłką najmniej 900, jak nie lepiej wyjdzie. Ale dawno tak nie jarałem się latarką. Taka gra słów. Idiotyczna.
Chcę ją mieć do testów po prostu, no. Nie wyobrażam sobie, co prawda, co się stanie, jak przypadkowo odpalę ją w kieszeni, ale jak to się mówi, moi ludzie będą robić wszystko, co w ich mocy, żeby załatwić tę latarkę do testów, a my przechodzimy do kolejnego tematu, czyli śmierdzącego zabezpieczenia rowerowego. Wiem, że na pierwszy rzut oka nie brzmi to najlepiej, ale jak się pewnie domyślacie, zabezpieczenie, o którym mowa, nie śmierdzi cały czas, tylko wtedy, kiedy ktoś próbuje je bezprawnie usunąć. Zacznijmy od tezy, moim zdaniem słusznej, którą postawili sobie producenci tego sprzętu. Zabezpieczenie rowerowe jest skuteczne, kiedy złodziejem jest twoja babcia. W pozostałych przypadkach złodziej po prostu zabezpieczenie usuwa, najczęściej je przecinając. A co gdyby wziąć takie typowe zabezpieczenie w kształcie litery U i tę rurę, z której jest zrobione to zabezpieczenie, wypełnić w środku bardzo śmierdzącym gazem? Wtedy złodziej, no właśnie, przy odrobinie szczęścia nie zwymiotuje na wasz rower, a istnieje duża szansa, że go porzuci wraz ze smrodem, który został przez zabezpieczenie wokół roweru roztoczony. Jak szybko smród opada? Nie wiadomo. Czy rozwiązanie jest skuteczne? Nie wiadomo. Jedyny sposób, żeby się przekonać, to zainwestować $109 i czekać do czerwca 2017 roku na przesyłkę. Czy wysmarowanie swojego roweru kałem na przykład jest równie skuteczne? Nie wiem, ale jeżeli będziecie sprawdzać, koniecznie wyślijcie zdjęcia. Próbowałem znaleźć jakieś inne rozwiązanie i mam wrażenie, że znalazłem pomysł na kupienie roweru, którego nikt nie będzie chciał ukraść. Mam nawet jeden typ. Widzieliście to wcześniej? Może tak, bo rower jest z końcówki 2015 roku, ale chyba nikt nie potraktował go wtedy poważnie. Aż do chwili, kiedy w sieci pojawił się ten film. I co? Teraz podchodzimy z szacunkiem do tego roweru i typa, który go wymyślił. Pewnie nie, ale przynajmniej ja zastanawiam się, jak wpadł na coś tak dziwacznego. Odpowiedź? Proszę bardzo, facet lubi pływać i nigdy nie widział nikogo, kto pływałby na siedząco. No to dlaczego człowiek na rowerze ma siedzieć, jak leżeć powinien? Czasem odpowiedzi na trudne pytania są takie proste. Kolejny krok, samochody z łóżkami zamiast foteli. Skoro jesteśmy przy czterech kółkach. Seria Małe Pojazdy Elektryczne nieco zwolniła, bo zimno jest. Ale spokojnie, będą kolejne odcinki. Pracuję nad tym. I szukam kolejnych desek do testów i dostałem ostatnio link do tej deski, która jest napędzana na 4 koła. Deskorolka elektryczna z napędem na 4 koła. Tyle wystarczy, żeby zebrać grubo ponad zakładaną sumę na Indiegogo. Deska ma być dostępna w marcu, wersja z napędem na wszystkie koła kosztuje $1100. To nadal o połowę mniej niż deska, którą ostatnio testowałem. Tam link i klikacie, rozwija się karta, te sprawy. No i to wszystko, co chciałem wam o tej desce powiedzieć, że ma napęd na 4 koła. Po co wam to, żebyście mogli zabłysnąć gdzieś tam przy browarze? Ty, stary, wiesz, że jest deskorolka elektryczna, która ma napęd na 4 koła? Nie. No bo ty chuja wiesz.
Dobra, koniec jeżdżenia. Co wiemy o Nintendo Switch? Niestety nie za wiele. Po pierwsze, będzie jednocześnie konsolą przenośną i stacjonarną. Po drugie, ten ekran będzie można sobie postawić tam, gdzie będzie się chciało. Po trzecie, ma port słuchawkowy, co w dzisiejszych czasach nie jest takie oczywiste. Po czwarte, nie musisz korzystać z tych malutkich kontrolerów, kiedy grasz używając przenośnego ekranu. Po piąte, ten przenośny ekran ma opcję split screen. Po szóste, jak nie lubisz split screenów albo twoja gra ich nie obsługuje, możesz bezprzewodowo połączyć dwa switche, w sensie ekrany, w sensie konsole. A, to jest wszystko w jednym. Po siódme, kiedy grasz w domu i Switch robi za konsolę stacjonarną i nagle musisz wyjść i zabierasz Switcha ze sobą, to wznowisz grę na wersji mobilnej tam, gdzie skończyłeś ją na stacjonarnej. Co nie jest szczególnie wyjątkowe, bo to jedna i ta sama konsola, tylko w takiej wersji Transformers. I tutaj kończą się jasne informacje i pojawiają pytania, na które nie ma sensu w tej chwili odpowiadać, bo wszystko wyjdzie w praniu, a właściwie w marcu, bo wtedy wyjdzie konsola. Ale z obserwacji technologicznej braci, ludzi, którzy o tym piszą, wynika, że powinniśmy być dobrej myśli. Skoro o obserwacji mowa. Instagram testuje opcję live streamingu. Nie wiem, czy was to obchodzi, bo mnie niezbyt, ale testy przeprowadzane są podobno w Rosji. Nie kupuję tego, co robi Instagram, totalnie. To, że na pewnym etapie spróbował zostać Snapchatem, jest dla mnie absolutnie bez sensu. Nie wiem, po co wy wchodzicie na Instagram. Ja wchodzę na Instagram po to, żeby zobaczyć atrakcyjne panie w strojach fitness. I teraz co, jak będą te streamingi wideo na żywo, to będę oglądał, jak one sobie ćwiczą? No przecież to jest bez sensu. Bez sensu jest też to, że Apple opóźnia wypuszczenie tych fantastycznych słuchawek bezprzewodowych, co miały być rewolucją, no i odpowiedzią na pytanie, gdzie do cholery jest port słuchawkowy w nowym iPhone'ie? Spokojnie, spokojnie, mamy super słuchawki bezprzewodowe, które możesz kupić, albo nie, albo kup sobie Beatsy, też są nasze, więc no trochę lipa. Wyjeżdżam. W przyszłym tygodniu będzie albo nie będzie Tech Week. Jeżeli będzie, to nagram go jednym z dwóch zajebistych telefonów, które biorę ze sobą. Albo nawet dwoma, żebyście mieli porównanie. Ale nie będzie green screena, więc już możecie zacząć płakać. A potem wrócę i green screen będzie za 2 tygodnie. Ale jego dni, jak nas wszystkich, są policzone.
Znicze muszą być najdroższe, a wkłady najtańsze. Tak dobrany kontrast wytwarza specjalne wibracje czwartej gęstości, które odstraszają demony i obrabiaczy dupy z sąsiedztwa. Nie stać cię na drogie znicze? To nic, możesz pożyczyć od gościa obok, on przecież i tak już nie żyje.